Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Gasienice nie S A wrażliwe na liście chrzanu, rzodkiewki, rzepy, brukwi. Jak walczyć ze szkodnikami kapusty? Kolekcja ręczna sposobów walki z gasienicami jest wiele, kto ma jakie preferencje. Ktoś woli zbierać gasienice ręcznie. Jest to dość pracochłonne, czasochłonne i niezbyt skuteczne. W tym przypadku konieczne jest częstsze sprawdzanie liści kapusty pod kątem obecności gasienic i składanych przez nie jaj. Ważne jest, aby rozpocząć walkę, gdy tylko zauważysz pierwsze motyle. Jeśli złoża jaja, trudno jest je usunąć z wnętrza kapusty. Środki chemiczne Środki chemiczne rozwiązują problem z gasienicami szybko i radykalnie. Metoda ta ma jednak jedna dużą wadę, to wciąż chemia, która nie jest nieszkodliwa dla zdrowia. Środki owadobójcze szybko zabijają szkodniki, ale utrwalenie rezultatu wymaga powtarzania zabiegów. Jeśli zdecydujesz się użyć tych środków do zwalczania szkodników, użyj ich na miesiąc przed zbiorami. Do leczenia stosuje się następujące środki owadobójcze. Iskra E preparat M jest skuteczny przeciwko gasienicom w szklarni i na otwartym terenie. Składnik aktywny remalasjon należy do średniej klasy toksyczności zarówno dla ludzi, jak i zwierząt. Działa szybko na owady, zaburzając metabolizm białek i prowadząc do ich śmierci. Efekt ochronny w otwartym terenie trwa do dziesięciu dni, w zamkniętym do tygodnia. Zużycie dziesięć mililitrów Iskra M na dziesięć litrów wody. Ta objętość roztworu wystarcza na dwadzieścia metrów kwadratowych leczonego obszaru. Podobne środki owadobójcze to Fenaxin Plus, Praste, Karbofot, Alatar. Actellic. Aktywnym składnikiem insektycydu jest pirymifos metylowy, wysoce toksyczna substancja o działaniu kontaktowym, jelitowym i fumigacyjnym. Aktywność ochronna trwa do dwóch tygodni. Preparat jest bardzo skuteczny przeciwko gasienicom w pierwszym stadium rozwojowym żyjącym na spodniej stronie liścia kapusty. Z jednej ampułki dwa mililitry przygotowuje się dwa litry roztworu roboczego, oprysk przeprowadza się przy bezwietrznej, suchej pogodzie. Decis. Preparat, którego działanie owadobójcze zapewnia substancja czynna pyretroid. Podczas leczenia roślin wpływa na układ nerwowy szkodników, co prowadzi do ich śmierci. Efekt ochronny utrzymuje się do dwóch tygodni. Zużycie środków do przygotowania dziesięciu litrów roztworu pięć dziesiątych grama. Calypso. Aktywnym składnikiem insektycydu jest tiaklopryd, który wpływa na układ nerwowy owadów. Efekt ochronny utrzymuje się do miesiąca. Lek pozwala zniszczyć takie szkodniki jak gałka kapuściana, gasienykę, C M A, czarne gasienice w ogrodzie warzywnym.
Jak pozbyć się pasożytów za pomocą Calypso? Wystarczy raz spryskać rośliny roztworem. Na pięć litrów wody dwa mililitry leku. Tanrek. Lek należący do klasy insektycydów o działaniu kontaktowym na jelita. Aktywny składnik Tanrek i imidakloprid, niszczący większość szkodników ogrodów warzywnych. Efekt ochronny po leczeniu jest przedłużony do trzech tygodni. Roztwór roboczy przygotowuje się w ilości na dziesięć litrów wody i pięć mililitrów leku. Bacticide to pestycyd bakteriobójczy, którego aktywność zapewnia szczep bakterii Bacillus thuringiensis. Chroni rośliny przed szkodnikami i jest mało toksyczny dla ludzi i zwierząt. Lepidocyd. Preparat należący do grupy mikrobiologicznych preparatów ochrony roślin. Lepidocid zawiera szczepy bakterii oraz delta-endotoksynę, które działają paraliżująco na gasienice. pięć dziesiątych grama na dziesięć litrów wody, przybliżone zużycie substancji do przygotowania roztworu do opryskiwania kapusty. Przed pozbyciem się gasienic na kapuście należy uważnie przeczytać instrukcje dotyczące preparatów. Chemiczne i biologiczne środki owadobójcze stanowią potencjalne zagrożenie dla zdrowia ludzi i zwierząt domowych, a także S A dość toksyczne dla pożytecznych owadów, takich jak pszczoły. W przypadku wystąpienia objawów zatrucia preparatami konieczne jest skorzystanie z pomocy medycznej. Środki ludowe, środki do zwalczania maczlików i mouli S A podobne. Ale warto wydawać na insektycydy dla kapusty, jeśli środki ludowe nie S A gorsze, a czasem bardziej skuteczne. Co więcej, ich skuteczność została przetestowana przez wielu ogrodników. Oto mały wybór środków ludowych, które pomaga Ci poradzić sobie z gasienicami na kapuście. Motyle owadożerne lecą na zapach swojej rośliny karmowej. Zapach ten można zakłócić innym zapachem. Przygotuj napary z zioł o silnym zapachu, N P. Czosnku, piołunu, gorzkiego piołunu, ostrej papryki, wywarów z łodygi pomidora. Aby wzmocnić efekt, dodaj do naparów mydło w płynie. Wrzucać na kolbę odcięte patyczki od pomidorów. Suszone zastapić świeżymi, tym bardziej, że trzeba często podawać pomidory. Niedojrzałe P D wydzielają ostry, nieprzyjemny zapach i odstraszają motyle. Można też przygotować napar z łodygi pomidora. Dwie do trzy garście łobody pomidorowej zalać pięć litrami wody, odstawić na cztery godziny do zaparzenia, następnie gotować przez trzy godziny, po czym przecedzić. Gotowy napar rozcieńczyć woda w stosunku jeden, dwa, przed opryskiem dodać trochę wiorków mydła smołowego. Motyle składają jaja tylko na czystych liściach. Jeśli liście S A posypane popiołem. Aby zapobiec spadaniu popiołu z liści, wymieszaj popioł w roztworze mydła, a następnie polej kapustę. Podlewanie słonym roztworem. Dodaj dwie garście zwykłej soli kuchennej na wiadro wody, a następnie podlej kalbi kubkiem od góry.
Napar z łusek cebuli odstrasza motyle. Litrowy słoik łusek cebuli żałej dwa litrami wrzącej wody i pozostaw do zaparzenia na dwa dni. Następnie dodaj dwa litry czystej wody i jednego łyskę mydła w płynie. Dodaj jedną butelkę nalewki alkoholowej z waleriany dostępnej w aptekach do trzech litrów wody, wymieszaj i spryskaj kapustę. Zamiast mydła dodaj do roztworu środek klejący, który można kupić w specjalistycznych sklepach. Taki roztwór nie zmyje się od razu, nawet po deszczu. Procedurę można powtarzać kilka razy w sezonie, a pozbędziesz się wszelkich szkodników. Pył tytoniowy nie jest zła pomocą. Możesz posypać liście suchym pyłem tytoniowym lub przygotować napar. Wez czterdzieści gramów, około dwie łyski. L. Żałej jeden litrem wody i pozostaw do zaparzenia na dwa dni. Następnie odcedź roztwór i dodaj kolejne dwa litry wody. Tuż przed rozpyleniem dodać jednego łyskę mydła w płynie. Soda spożywcza to prosty i nieszkodliwy ludowy sposób walki z gasienicami kapusty. Zapylanie liści kapusty soda należy przeprowadzać w czasie rosy lub po deszczu. Ten smak nie będzie lubiany przez szkodniki zjadające liście kapusty. Inna metoda jest opisana w filmie, obejrzyj go. Jak zapobiegać? O wiele łatwiej jest zapobiec inwazji gasienic na kapustę niż walczyć z nimi później. Oto kilka przydatnych wskazówek dotyczących zapobiegania. Obok kapusty należy posadzić rośliny o silnym zapachu: aksamitkę, nasturcję, nagietek, bylicę, rumianek, koper, czosnek, cebulę, seler, miętę pieprzowa, rozmaryn, szałwie. Zmniejszają one zainteresowanie owadów. W walce z mucha kapuściana pomoże mankiet z tektury. Wykonuje się go w następujący sposób. Wyciąć gesty kartonowy okrąg, przyciąć go do środka i ułożyć w kształcie lejka wokół rośliny. Taki kołnierz ochroni szyjkę korzeniowa przed mucha kapuściana, ponieważ latem szkodnik ten daje dwa lub trzy pokolenia potomstwa. Przyciągnij ousy, będą twoimi pomocnikami. Faktem jest, że dorosłe ousy karmia swoje potomstwo larwami, oczyszczając plantację w naturalny sposób. Aby przyciągnąć ousy, wystarczy spryskać grzadki kapusty woda, rozpuszczając w niej cukier, stary dżem lub miód. Umieść między grzadkami małe słoiki ze słodkim roztworem, aby przyciągnąć ousy. Nie pozwól, aby motyle składały jaja na liściach kapusty podczas masowego lata za pomocą sporbąd, lutrasilk lub gazy. Okresowo oczyszczaj grzadki z C H W A S T O W, zwłaszcza z rodziny krzyżowych, ponieważ są one szczególnie atrakcyjne dla motyli. Drodzy czytelnicy, jak widać, nie jest tak trudno poradzić sobie z inwazją gasienic na kapuście. Najważniejsze jest, aby w porę zauważyć, jak gasienice kapusty zaczynają wirować i skorzystać z tych wskazówek. Życzę wszystkim udanych zbiorów.